Bierz w sypialni wszystkich mężczyzn mieszkających w domu. Przeprowadź krótkie szkolenie, wykład bądź dyskusję dotyczącą sztuki podrywania kobiet. No, proponuję tak, żebyśmy króciutko każdy swoje doświadczenie opowiedział, jak się podrywa. Ja pozwolę sobie uzupełnić to, dodać coś, co jeśli bym, bo trudno to ocenić, że ja jestem tu specem, tak dziękuję wielkiemu bratowi, że ma sobie, że to ja mam to szkolenie przeprowadzić. Aż strach mnie ogarnia, ale no po prostu będziemy siebie uzupełniać.
Nie, no spokojnie.
Kulturalnie, dyplomatycznie potrafisz rywalizować z innymi. A wiesz, ile to daje? Staniesz się mimo woli, no cholera, dyplomatą. Tak, to jest wielka sztuka życia. I tutaj mamy okazję taką sztukę życia, takiej sztuki życia nauczyć się, pogłębić. Wszystko delikatnie musi być.
No, bardzo delikatne.
Kobieta to jest, wyobraź sobie, kryształ bardzo delikatny. Dlatego
Te kryształy, że jak
nam taką przyjemność to sprawia.